On va être ici,
Slalom gigant kierowcy Audi, ponad 200 km na liczniku, zakończone twardym zderzeniem z rzeczywistością. Skuteczna pogoń za Insignią, brawurowe pościgi i bezlitosne zatrzymania. Zapnijcie pasy i wrzućcie kogut na dach. Jedziemy z programem. Policjanci z oświęcimskiej drogówki prowadzą pościg za 44-latkiem, który pewnego niedzielnego popołudnia nie zatrzymał się do kontroli drogowej. Mężczyzna za kółkiem brytyjskiego odpowiednika Opla Insignii stwarza bardzo duże zagrożenie dla innych uczestników ruchu drogowego. Mimo siedzących mu na ogonie mundurowych, ten wciska gaz do dechy i osiąga prędkości oscylujące nawet w okolicach 170 km na godzinę oraz zajeżdża nieoznakowanemu radiowozowi drogę, gdy ten chce go wyprzedzić. W Porębie Wielkiej na łuku drogi taranują delikwenta w Waxholu, uniemożliwiając mu dalszą jazdę. 44-latek był poszukiwany przez sąd celem odbycia kary pozbawienia wolności. Badanie narkotesterem dało wynik pozytywny na obecność kokainy i amfetaminy, a dodatkowo zatrzymany ma dwa zakazy prowadzenia pojazdów, w tym jeden dożywotni. Za tą kumulację jego wybryki zagrożone były karą nawet do 5 lat pozbawienia wolności. Listopadowy poranek na Krajowej Siódemce. Patrol grupy SPID z Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Wojewódzkiej Policji w Krakowie prowadzi pościg za Mercedesem CLK 63 AMG, który popełnił wykroczenie drogowe i zamiast się zatrzymać, decyduje się spróbować ucieczki przed policją. Jak to się wszystko zaczęło? Dokładnie tak. 32-latek postanawia pojechać na wprost z pasa do skrętu w prawo. Mundurowi w nieoznakowanym BMW natychmiast podejmują czynności zmierzające do zatrzymania drogowego pirata i uruchamiają sygnały uprzywilejowania. Kierujący początkowo nie wzbudza żadnych podejrzeń, zwalnia i podąża za radiowozem. Jednak nagle zamiast zjechać w prawo wciska gaz do dechy. Funkcjonariusze natychmiast ruszają w pogoń za zbiegiem. Rozpoczyna się pojedynek między policyjnym BMW 330 i X-Drive a Mercedesem AMG z potężnym prawie 500-konnym silnikiem.
W pewnym momencie 32-letni kierujący zjeżdża na stację benzynową, licząc, że umknie uwadze policjantów, jednak ci zauważają uciekiniera. Podczas ucieczki drogowy pirat popełnia szereg wykroczeń w ruchu drogowym i kilkukrotnie przekracza dozwoloną prędkość, wyprzedza na skrzyżowaniach, tym samym stwarzając zagrożenie wobec innych uczestników drogi. Pościg trwa od miejscowości Gaj do Mogilan, gdzie szybki Mercedes zostaje zablokowany, a kierowca zatrzymany. Po sprawdzeniu w systemach okazuje się, że mężczyzna posiada dwa zakazy prowadzenia pojazdów, jest poszukiwany do odbycia 46 dni odsiadki, a pojazd posiada nie swoje tablice rejestracyjne. Dodatkowo uciekinier tłumaczy, że właśnie strach przed zakładem karnym był przyczyną jego zachowania.
Jaka jest sytuacja. Po prostu idę siedzieć i tyle. Mam tylko taką prośbę, jeśli można, żeby wziąć telefon z samochodu, bo poinformowałem adwokata w międzyczasie. Czy mogę zostać zdjęty z przodu?
No nie.
Pana nie stwarzam zagrożenia.
Proszę pan, uciekał pan. A to nie są żarty.
Za przestępstwa, których się dopuścił, groziła mu kara do 5 lat więzienia.
Jeszcze raz. Ma pan zakaz prowadzenia pojazdu.
Około godziny 15 w Mostach kierujący Audi z dużą prędkością wyprzedza policjantów w nieoznakowanym radiowozie na przejściu dla pieszych. Funkcjonariusze natychmiast ruszają za sprawcą wykroczenia, jednak ten nie reaguje na wezwania do zatrzymania i kontynuuje jazdę z coraz większą prędkością. Młody, bo jak się później okazało 22-letni kierujący osiąga zawrotne prędkości w obszarze zabudowanym. Na jednym z odcinków, gdzie obowiązuje ograniczenie do 40 km na godzinę, pirat z Audi prowadzi pojazd z prędkością około 150 km na godzinę. Funkcjonariusze, widząc, że zdesperowany kierowca nie ma zamiaru się zatrzymać, proszą o pomoc w pościgu znajdujące się w pobliżu patrole. 22-letni mieszkaniec Lęborka notorycznie popełnia kolejne wykroczenia w ruchu drogowym, wyprzedza slalomem znajdujące się na jezdni pojazdy, tym samym zmuszając jadących z naprzeciwka kierowców do ucieczki na chodnik lub pobocze. To po prostu cud, że w trakcie całego pościgu nikomu nie stała się krzywda.
Na długiej prostej rozpędza maszynę do ponad 200 km na godzinę. Wystarczy jeden niewłaściwy ruch czy jakikolwiek manewr niczego nie spodziewającego się innego uczestnika ruchu, a doszłoby do tragedii. Mężczyzna był trzeźwy, jednak nie miał prawa jazdy, które stracił za przekroczenie limitu punktów karnych. W pewnym momencie w Żelazkowie pirat drogowy traci panowanie nad Audi i uderza w drzewo. O dziwo nie odniósł poważnych obrażeń. Lęborczanin usłyszał zarzuty m.in. niezatrzymania się do kontroli drogowej, za co w Polsce grozi kara nawet do 5 lat pozbawienia wolności. Lubelscy policjanci prowadzą pościg za jadącym od strony Kraśnika Audi, którego kierujący desperacko stara się uniknąć policyjnej kontroli. Mężczyzna podczas próby wyprzedzania wjeżdża do rowu, a następnie wraca na drogę, powoduje kolizję z busem i kontynuuje ucieczkę. Z dużą prędkością wjeżdża na obrzeża Lublina i podczas skrętu w prawo na skrzyżowaniu Alei Kraśnickiej i ulicy Jana Pawła traci panowanie nad pojazdem, uderzając w bariery energochłonne. Znajdujący się w Audi mężczyźni próbują jeszcze pieszej ucieczki, lecz szybko zostają zatrzymani. Powodem tego zachowania były przewożone w pojeździe 3 kg marihuany. Podejrzani usłyszeli zarzuty i zostali tymczasowo aresztowani. Funkcjonariusze drogówki utworzyli blokadę, w której stronę zmierza policyjny pościg za skradzionym Porsche Cayenne. Auto omija przeszkodę bez zatrzymania, a funkcjonariusz stojący obok radiowozu w porę zdołał odskoczyć przed rozpędzonym bandziorem. Jak się okazało, złodziej przejął auto podczas jazdy testowej w trakcie oglądania pojazdu pod pozorem zainteresowania kupnem auta. Policjanci natychmiast ruszają za uciekinierem, któremu cały czas siedzi na ogonie inny służbowy pojazd.
Wreszcie w Grębocinie ściganemu Porsche zostaje zablokowana możliwość ucieczki ze wszystkich stron. Kierujący autem 23-latek zostaje wyciągnięty z pojazdu i obezwładniony. Na swoim koncie miał już inne kradzieże pojazdów i paliwa oraz czynną napaść na funkcjonariusza. Za wspomniane przestępstwa groziła mu kara do 15 lat więzienia. Jeżeli spodobał Ci się odcinek, będzie mi miło, jak klikniesz łapkę w górę, zostawisz komentarz i zasubskrybujesz kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków. Dziękuję wszystkim, którzy zasilili zaszczytne grono wspierających. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach Policja w akcji na Stop Pirat TV.